And the Oscar goes to
Rocky.
Rocky i Sylwek Stallone. Łezka się w oku kręci. To był pojedynek na szczycie, nasz ten włoski ogier. Mm.
Apollo Creed meets the Italian Stallion. Sounds like a damn monster movie.
Niezłe, co? Tak było w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, jak kręcili Rockiego. A teraz mamy dwa tysiące szesnasty. I? Mały zakapior i łobuz z poprawczaka okazuje się nieślubnym synem słynnego Apollo Creeda, mistrza świata w boksie. Lata mijają, e, i powstaje pytanie, czy Adonis ma talent nieżyjącego już ojca, którego zresztą wciąż nienawidzi. Młody, zły i wściekły na cały świat Creed szuka pomocy w dalekiej, a, zimnej Filadelfii.
I heard about a third fight between you and Apollo, behind closed doors. That true?
How do you know all this?
I'm his son.
A to jest opowieść, którą świetnie pamiętamy, czyli opowieść o, e, pokonywaniu samego siebie, ducha, ciała, pierwsza miłość, pierwsza walka. A sama historia, mm, no cóż, to powtórka z Rockiego. Schemat znamy. Jest kilka różnic. Kiedyś, e, był biedny włoski chłopak, teraz jest bogaty czarny chłopak i tak dalej. E, sama konstrukcja ta sama, bez wielkich komplikacji i zaskoczeń.
And wear gloves for the razor wire gate top. Scared thugs going crazy in the cage box. Looking at the world through the T V, a day room rapping over beats. That made electric chairs for his Don D. Last meals, no appeals for them to try and stay on death row like Suge in the late box. Maybe he could dig a tunnel out of A block.
Ale, ale najciekawszy w tym filmie jest Rocky czterdzieści lat później Balboa. Czyli a, mm, czterdzieści lat minęło?
This guy here, that's the toughest opponent you're ever gonna have to face. I believe that's true in the ring, and I think that's true in life. Now show me something.
Sylwek Stallone w tym roku będzie miał siedemdziesiąt lat, moi drodzy. Hmm. A w tym filmie pokazuje cały bagaż a, swoich doświadczeń, żalu, a, pokory, a, takiego rozgoryczenia, że to wszystko tak szybko minęło. Gra tutaj takiego starego, zmęczonego, schorowanego faceta, któremu już tak naprawdę nic się nie chce, ale który może, może złapie jeszcze tą jedną iskierkę do tego, żeby spróbować zawalczyć jeszcze raz. Jakże to piękny i taki nostalgiczny powrót.
What matters is what you leave in that ring and what you take back with you. And you know what that is? Pride. And knowing that you did your best. And you're doing it for yourself, not your father's memory, but for you.
Creed. To na pewno nie narodziny legendy, bez przesady. Rocky, o tak, ten film stał się legendą i ikoną. A Creed a, jest tylko albo aż porządnym, solidnym kinem. Wzruszającą, nostalgiczną, przezabawną, momentami ironiczną e, e, rolę gra Sylwek Stallone.
You're a good fighter, but you got your whole future ahead of you. Mine? Back there, like all them guys on that wall. In the back, in the past.
Właśnie ta rola, rola Sylwka daje temu filmowi to coś. Sylvester Rocky Stallone, moi drodzy, dostał za e, tę rolę, za rolę w filmie Creed nominację do Złotego Globu. Hmm. I uwaga, uwaga, tada! To jest jego druga nominacja w życiu, bo pierwszą dostał oczywiście czterdzieści lat temu za Rockiego. No w ogóle Rocky tak naprawdę to film życia Sylwestra Stallone. Hmm.
None of us said, wow, we're gonna change people's lives with this movie, but that's the influence it's had.
We fought. You had that eye of the tiger, man, the edge. And now you gotta get it back. And the way to get it back is to go back to the beginning. You know what I mean? <laughs> Maybe we could win it back together.
You got me curious.
A czy dostanie swój pierwszy w karierze Złoty Glob? Dowiemy się już niedługo, a, z nocy, z niedzieli na poniedziałek. Ale, moi drodzy, już teraz kliknijcie i zobaczcie nagrody Złotych Globów według Kinomaniaka. Jakie wytypowałem najlepsze filmy i najlepszych aktorów. Kliknijcie, zobaczcie. Złote Globy według Kinomaniaka? Zapraszam. Do zobaczenia.